Jest prawdziwym bohaterem, ikoną dla wielu pokoleń. A teraz jest gotów do walki z Kobrą, bezwzględną organizacją przestępczą, która zaatakowała World of Tanks. Ten wojownik nie zna strachu. Oto Duke, przywódca G.I. Joe.
Yo, Joe! Engage target!
Duke ma ponad 200 unikalnych kwestii mówionych
Lit up like bonfire night!
i 3 wyszkolone umiejętności.
Yo, Joe! Get those snakes!
Duke dostępny już teraz. To nie zabawka, zestaw nie zawiera baterii. Możesz wybrać jeden z dwóch zaprawionych w boju pojazdów lub otrzymać dodatkowe misje dla Duke'a oraz zapasy. Załoga też coś musi jeść. Razem z Duke'iem otrzymasz wyjątkowy medal, 20 misji z premią razy 5 PD po zwycięstwie, nowy zestaw misji bojowych i nagród oraz dzień konta premium World of Tanks. Duke jest gotowy, aby walczyć dla ciebie. Zdobycie jego i innych łupów to żaden problem. Po prostu kliknij Odbierz ofertę na specjalnej stronie World of Tanks w serwisie Prime Gaming. Powiąż swoje konta Amazon i World of Tanks, a następnie kliknij przycisk Zezwól, aby skorzystać z oferty. I to już wszystko. A teraz ruszajmy po twoje łupy. Jesteś już w grze, wyjdź z niej i zaloguj się ponownie. Więcej szczegółów znajdziesz na oficjalnej stronie. Powodzenia na polu bitwy, dowódco. Duke cię nie zawiedzie.